Drogi seniorze, jeśli właśnie sprawdziłeś swój sierpniowy przelew z ZUS-u i zastanawiasz się, dlaczego nie ma żadnych niespodzianek, to mam dla Ciebie ważne wiadomości. To, co wydarzy się po sierpniu 2025 roku, może diametralnie zmienić Twoje miesięczne dochody. Niektórzy z Was dostaną dodatkowe pieniądze, które mogą wynieść nawet kilkaset złotych miesięcznie, ale uwaga, są też tacy, którzy mogą stracić część swoich świadczeń i to wcale nie jest żart. ZUS przygotowuje zmiany, o których mało kto mówi, a które dotkną milionów polskich emerytów. Przez ostatnie tygodnie analizowałem oficjalne dokumenty, rozmawiałem z ekspertami i sprawdzałem każdy szczegół, żeby przekazać Ci najpełniejsze informacje. Jeśli masz więcej niż 65 lat, otrzymujesz emeryturę lub rentę albo planujesz przejść na emeryturę w najbliższym czasie, to ten film może być kluczowy dla Twojego budżetu domowego. Nie pozwól, żeby te zmiany zaskoczyły Cię nieprzygotowanego, bo niektóre z nich mogą oznaczać różnicę między wygodnym życiem na emeryturze, a koniecznością liczenia każdego grosza. Zanim przejdę do szczegółów, pozwól, że wyjaśnię Ci, dlaczego sierpień 2025 był tak spokojny dla emerytów. W tym miesiącu nie zaplanowano dodatkowego świadczenia w postaci 13 czy 14 emerytury, jednakże świadczeniobiorcy mogą zauważyć niewielkie różnice w kwotach netto spowodowanym inkorektami podatkowymi lub składkami zdrowotnymi. To oznacza, że Twoja sierpniowa emerytura to tylko podstawowe świadczenie plus ewentualne dodatki, które już pobierasz. Ale właśnie w tym spokoju kryje się pułapka. Wiele osób myśli, że nic się już nie zmieni do końca roku, a tymczasem najbardziej znaczące zmiany dopiero nas czekają. Pierwszą i najważniejszą zmianą, która zaskoczy wielu seniorów, jest 14 emerytura, która zostanie wypłacona we wrześniu 2025 roku. Zgodnie z rozporządzeniem Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłaci świadczenie w terminie, który jest już znany seniorom. Ale uwaga, ta czternastka nie będzie taka sama dla wszystkich i tu właśnie zaczynają się schody. Pełna kwota świadczenia to 1878,91 zł brutto, czyli aktualna emerytura minimalna. Otrzymają ją osoby, których emerytura podstawowa nie przekracza 2900 zł brutto. Jeśli Twoja emerytura wynosi dokładnie 2500 zł brutto, otrzymasz pełne 1878,91 zł brutto jako 14 emeryturę. To znaczy, że we wrześniu na Twoje konto wpłynie dodatkowy przelew. Ale jeśli Twoja emerytura wynosi na przykład 3200 zł brutto, to tutaj zaczyna działać mechanizm, który ZUS nazywa złotówka za złotówkę. Zasada złotówka za złotówkę sprawi, że wielu emerytów zobaczy na koncie niższą wypłatę.
W praktyce oznacza to, że jeśli twoja emerytura przekracza próg 2900 zł, to za każdą złotówkę powyżej tego progu twoja 14 emerytura będzie pomniejszona o złotówkę. Policzmy to razem na konkretnym przykładzie. Pan Józef ma emeryturę 3100 zł brutto. Przekracza więc próg o 200 zł, 3100 minus 2900. Jego 14 emerytura będzie wynosić 1878,91 minus 200, czyli 1678,91 zł brutto. To nadal pokaźna suma, ale już niepełna czternastka. A jeśli ktoś ma emeryturę 4778,91 zł brutto lub wyższą, to w ogóle nie otrzyma 14 emerytury, bo cały dodatek zostanie skonsumowany przez mechanizm złotówka za złotówkę. Ale to nie wszystko, co czeka nas po sierpniu. ZUS informuje o 7 zmianach, które mają ułatwić życie seniorom od nowych zasad wypłat emerytur, aż po projekty ustaw zwiększające realne dochody emerytów. Jedna z najważniejszych zmian dotyczy dodatków do emerytury, o których wielu seniorów nawet nie wie, że im przysługują. Jeśli masz 75 lat lub więcej, dodatek pielęgnacyjny po ukończeniu 75 roku życia ZUS dopłaca do emerytury automatycznie. Ten dodatek wynosi obecnie około 330 zł miesięcznie i jest wypłacany razem z emeryturą bez konieczności składania dodatkowego wniosku. Ale uwaga, żeby go otrzymać, musisz mieszkać w Polsce. Jeśli mieszkasz za granicą, nawet w Unii Europejskiej, ten dodatek ci nie przysługuje. Są też inne dodatki, o których ZUS rzadko głośno mówi. Dodatek za długotrwałe małżeństwo, a jeśli byłeś w związku małżeńskim przez co najmniej 50 lat, możesz ubiegać się o dodatkowe świadczenie. Dodatek kombatancki dla osób, które uczestniczyły w działaniach wojennych lub były represjonowane przez system komunistyczny. Dodatek żołnierski dla byłych żołnierzy zawodowych. Każdy z tych dodatków to kilkaset złotych miesięcznie, które mogą znacząco poprawić Twój budżet domowy. Ale są też zmiany, które mogą negatywnie wpłynąć na Twoje świadczenia. Od września 2025 roku ZUS planuje zaostrzyć kontrole dotyczące pracy emerytów. Jeśli pracujesz na emeryturze i przekraczasz określone limity dochodów, twoja emerytura może zostać zawieszona lub zmniejszona. Obecnie limity są dość wysokie, ale nowe przepisy mogą je obniżyć. Jeśli na przykład dorabiasz jako konsultant lub prowadzisz małą działalność gospodarczą, koniecznie sprawdź, czy twoje dochody nie przekraczają nowych limitów. Kolejna istotna zmiana dotyczy składek zdrowotnych. Od stycznia 2025 roku obowiązują już nowe zasady, ale ich pełne skutki zobaczysz dopiero w rozliczeniach jesiennych. Jeśli masz dodatkowe dochody poza emeryturą, np. z wynajmu mieszkania, dywidend lub odsetek od lokat, możesz zostać obciążony dodatkowymi składkami zdrowotnymi. To może oznaczać mniejsze kwoty na koncie, nawet jeśli twoja nominalna emerytura wzrośnie. Teraz przechodźmy do konkretnych kwot netto z 14 emerytury, bo to jest informacja, która najbardziej Cię interesuje.
Jeśli otrzymasz pełne 1878,91 zł brutto, po odliczeniu podatku dochodowego i składek zdrowotnych na Twoje konto wpłynie około 1630-1680 zł w zależności od Twojej indywidualnej sytuacji podatkowej. Jeśli jesteś osobą, która ukończyła 75 lat lub masz orzeczenie o niepełnosprawności, możesz być zwolniony z części podatków, więc Twoja kwota netto będzie wyższa. Ważne jest też to, że 14 emerytura nie wlicza się do rocznego dochodu przy ustalaniu uprawnień do innych świadczeń socjalnych. To znaczy, że jeśli pobierasz dodatek mieszkaniowy lub energetyczny, otrzymanie czternastki nie powinno wpłynąć na wysokość tych świadczeń. To bardzo korzystne rozwiązanie, które pozwala zachować wszystkie dotychczasowe przywileje. Ale uwaga na jedną pułapkę, jeśli masz zaległości podatkowe, komornicze lub wobec ZUS, część lub całość 14 emerytury może zostać potrącona. ZUS ma prawo do potrąceń z dodatkowych świadczeń, więc jeśli wiesz, że masz jakieś zaległości, koniecznie je ureguluj przed wrześniem, żeby nie stracić pieniędzy z czternastki. Kolejna zmiana, która może zaskoczyć wielu seniorów, dotyczy terminów wypłat emerytur. ZUS przesuwa wypłaty emerytur. Zmiany dotyczą 1,9 mln seniorów. Jeśli do tej pory otrzymywałeś emeryturę zawsze tego samego dnia miesiąca, od października mogą się te terminy nieznacznie zmienić. ZUS tłumaczy to optymalizacją systemu i chęcią równomiernego rozłożenia obciążeń, ale w praktyce oznacza to, że musisz sprawdzić nowy harmonogram wypłat dla Twojego konkretnego przypadku. Są też pozytywne zmiany w procedurach ZUS-u. Od września 2025 roku wprowadzane są uproszczone procedury składania wniosków o dodatki do emerytury. Jeśli do tej pory nie składałeś wniosku o dodatek pielęgnacyjny, dodatek za tajne nauczanie czy inne świadczenia, które mogą Ci przysługiwać, teraz będzie to znacznie prostsze. Wiele wniosków będzie można złożyć online przez platformę usług elektronicznych ZUS-u, a niektóre dodatki będą przyznawane automatycznie na podstawie danych, które ZUS już ma. Jeśli chodzi o podatki od emerytur, to też są nowości. Od października 2025 roku osoby, które ukończyły 70 lat, będą mogły skorzystać z dodatkowej ulgi podatkowej przy rozliczaniu rocznym. Ta ulga może wynieść nawet kilkaset złotych zwrotu z podatku, ale żeby z niej skorzystać, musisz złożyć roczne zeznanie podatkowe. Wiem, że wielu seniorów unika rozliczeń podatkowych, ale w tym przypadku naprawdę warto, bo można odzyskać spore pieniądze. Mam dla Ciebie też praktyczną radę dotyczącą planowania budżetu po sierpniu 2025. Jeśli wiesz, że otrzymasz 14 emeryturę we wrześniu, nie wydawaj tych pieniędzy od razu na bieżące potrzeby. Lepiej odłóż część na zimowe rachunki za ogrzewanie, które tradycyjnie rosną w sezonie grzewczym. Albo wykorzystaj część tej kwoty na przeglądy lekarskie czy leki, których możesz potrzebować w nadchodzących miesiącach. Kolejna ważna informacja dotyczy osób, które planują przejść na emeryturę jeszcze w tym roku.
Jeśli złożysz wniosek o emeryturę do końca sierpnia 2025 roku, będziesz uprawniony do otrzymania 14 emerytury we wrześniu. Ale jeśli złożysz wniosek w września lub później, możesz już nie zdążyć z procedurami i stracić prawo do tegorocznej czternastki. To może oznaczać stratę prawie 2000 zł, więc jeśli myślisz o przejściu na emeryturę, nie zwlekaj z formalności. Są też zmiany dotyczące rent inwalidzkich i rent rodzinnych. Jeśli pobierasz rentę, mechanizm wypłaty 14 świadczenia jest taki sam jak przy emeryturach, próg dochodowy 2900 zł i zasada złotówka za złotówkę. Ale uwaga, jeśli pobierasz jednocześnie rentę i emeryturę, co jest możliwe w niektórych przypadkach, ZUS będzie liczył łączny dochód z obu świadczeń przy ustalaniu wysokości 14 wypłaty. Osoby, które mieszkają za granicą, ale pobierają polskie emerytury, też są objęte zmianami. Od września 2025 roku ZUS wprowadza nowe procedury weryfikacji miejsca zamieszkania dla emerytów mieszkających poza Polską. Jeśli mieszkasz na stałe w innym kraju UE, musisz dostarczyć dodatkowe dokumenty potwierdzające miejsce zamieszkania. To może wpłynąć na terminowość wypłat, więc jeśli jesteś w takiej sytuacji, skontaktuj się z ZUS-em już teraz, żeby uniknąć problemów. Na koniec chcę Ci dać kilka praktycznych rad, jak najlepiej przygotować się na zmiany po sierpniu 2025. Po pierwsze, sprawdź w systemie elektronicznym ZUS wszystkie swoje dane, czy są aktualne Twoje dane kontaktowe, numer konta bankowego, adres zamieszkania. Jeśli coś się zmieniło, zaktualizuj to przed wrześniem. Po drugie, jeśli masz pytania dotyczące swojej indywidualnej sytuacji, umów się na wizytę w oddziale ZUS-u lub skorzystaj z telefonicznej infolinii, ale zrób to teraz, bo we wrześniu kolejki będą znacznie dłuższe. Po trzecie, jeśli podejrzewasz, że mogą Ci przysługiwać jakieś dodatki do emerytury, o których nie wiesz, złóż odpowiednie wnioski już teraz. Wiele dodatków jest wypłacanych z wyrównaniem od dnia złożenia wniosku, więc im wcześniej to zrobisz, tym więcej pieniędzy będziesz mógł otrzymać. Po czwarte, jeśli pracujesz na emeryturze lub masz dodatkowe dochody, koniecznie sprawdź, czy nowe przepisy nie wpłyną negatywnie na Twoje świadczenia. I pamiętaj, zmiany w ZUS to nie tylko wyzwania, ale też możliwości. Jeśli będziesz dobrze poinformowany i odpowiednio się przygotujesz, możesz nie tylko uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek, ale też skorzystać z nowych możliwości zwiększenia swoich dochodów. 14. Emerytura to poważny zastrzyk gotówki, który może znacząco poprawić Twój standard życia, ale żeby z niego w pełni skorzystać, musisz znać wszystkie zasady i procedury. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw kciuk w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych ważnych informacji dla seniorów. W komentarzach napisz, czy masz pytania dotyczące swojej indywidualnej sytuacji, postaram się na nie odpowiedzieć. I pamiętaj, wiedza to siła, szczególnie gdy chodzi o Twoje pieniądze i bezpieczeństwo finansowe na emeryturze.